Wilgoć i przemakanie dachu garażu to nieunikniony problem każdego właściciela. Niekontrolowana wilgoć zmienia się w pleśń, a ta zmienia się w szkodliwy grzyb. Dlatego w tym odcinku cyklu Garaże dwadzieścia cztery Know-how wynajmującego i najemcy zajmiemy się zabezpieczaniem garażu przed wilgocią, pleśnią i grzybem. Zapraszam.
Najczęstszą przyczyną przeciekania dachu jest zużycie się papy. Aby ocenić stan papy dachowej, należy spojrzeć na dach z góry. Papa, przez którą cieknie woda, jest pomarszczona i spękana lub tylko pomarszczona. Woda może przeciekać także przez papę, nawet jeżeli nie jesteśmy w stanie dostrzec z niej dziur. Papa pomarszczona to taka, która straciła już swoje właściwości hydroizolacyjne. Jeżeli papa wygląda podobnie jak na zdjęciu po prawej stronie, to wymaga wymiany. Jeśli jest gładka jak na zdjęciu po lewej stronie, to nie wymaga wymiany. Jeżeli stopień zużycia papy ocenioną metodą na oko różni się w poszczególnych częściach dachu, w naszej ocenie nie opłaca się kłaść papy tylko na części dachu, na której jest ona najmocniej zużyta. Przygotowanie do położenia papy, w tym zgromadzenie materiałów i narzędzi, jest zabiegiem wymagającym poświęcenia czasu, stąd korzystniej jest przeprowadzić te przygotowania raz, a nie wielokrotnie w okresie trwałości papy.
Papa termozgrzewalna jest sprzedawana w rolkach, zazwyczaj o szerokości jednego metra. Jedna rolka to zazwyczaj siedem i pół metra bieżącego, czyli rolka o siedmiu i pół metrowej długości i szerokości jeden metr. Są w sprzedaży również rolki o innych długościach, na przykład cztery, pięć, sześć czy dziesięć metrów. Stąd miarą porównawczą w wycenie powinna być cena za metr kwadratowy, a nie metr bieżący papy. Zgodnie z praktyką budowlaną wymiary niemal każdego garażu to trzy metry szerokości i pięć do sześciu metrów długości. Dach garażu ma jednak wzdłuż ściany tylnej lub również bocznej tak zwany ogniomur o wysokości do trzydziestu centymetrów i zazwyczaj też komin wentylacyjny wystający ponad powierzchnię dachu. Ogniomur i komin należy również pokryć papą. Garaż zazwyczaj przylega od boków do garaży sąsiadujących. Ostrożnie jest więc nałożyć papę tak, aby przykrywała dachy garaży sąsiadujących pasami papy o szerokości trzydzieści do pięćdziesięciu centymetrów. Ściekająca deszczówka tworzy w dachu garażu własne ścieżki biegnące nie zawsze pionowo w dół, a zazwyczaj nie mamy wpływu na stan dachów garaży sąsiadujących. Dobrą praktyką dekarską jest także nadłożenie papy na ściany przy krawędziach dachu i ścian pod rynną, tam gdzie zawieszona jest rynna. Uwzględniając ogniomur i dwa garaże sąsiadujące, to właściwa ilość papy do pokrycia dachu o szerokości trzy metry i długości sześć metrów to około dwadzieścia osiem metrów. Jak gruba powinna być papa dachowa? W hurtowniach spotyka się papy o grubości od dwa przecinek dwa do pięć i pół milimetra.
W ocenie dekarzy papa powinna być nie cieńsza niż cztery milimetry grubości. Lecz tylko część dekarzy jest zdania, że papa lepsza to taka, która ma więcej niż cztery milimetry. Papa o grubości cztery do czterech i pół milimetra jest lżejsza od papy liczącej pięć i pół milimetra, jest także od niej mniej łamliwa, e, i w związku z tym część dekarzy uważa, że lepiej się ją kładzie. O jakości, czyli de facto o trwałości papy dachowej decyduje odporność na działanie niskiej i wysokiej temperatury, giętkość, przesiąkliwość, siła zrywająca konieczna do rozciągnięcia papy oraz wydłużenie przy zerwaniu. Na rynku dostępne są papy termozgrzewalne z tak zwanym S B S em, czyli termoplastycznym styren-butadien styrenem, bądź z termoplastorem A P P, ataktycznym polipropylenem. Papa z S B S lub A P P jest bardziej odporna na pękanie w ujemnych temperaturach. Jednak zdania dekarzy są podzielone w kwestii tego, czy warto dopłacać znaczny procent ceny do papy z A B S bądź z A P P. Do położenia papy na dachu garażu należy wybrać dzień bez śniegu i deszczu, gdy temperatura jest dodatnia. Papa składowana na mrozie staje się bowiem sztywna. Drabina o długości co najmniej trzech metrów, lina z hakiem lub pętlą do wciągania na dach rolek papy. Jedna rolka papy może ważyć nawet trzydzieści kilogramów, niebezpiecznie jest ją brać pod pachę i wchodzić z nią na drabinę. Butla z gazem i palnikiem gazowym przyłączonym wężem do butli. Nóż do cięcia papy. Miarka o długości nie mniej niż sześć metrów. Pełne, nieślizgające się buty i skarpetki, nawet w środku upalnego lata. Rękawiczki niegumowe. Papę należy kłaść od najniższego obszaru dachu, aby po zakładkach łączących pasy papy woda spływała po spadzie dachu, a nie pod papę. Zakładki powinny mieć szerokość dziesięć do piętnastu centymetrów. Wystarczającym jest pokrycie dachu garażu jedną warstwą papy na zakładki. Papę należy pociąć nożem do papy na pasy lub płaty. Papa ma na spodzie warstwę bitumu przypominającego folię. Bitum pełni funkcję kleju przytwierdzającego papę do podłoża. Zwinięty w rolkę pas papy należy ułożyć tak, żeby zgrzewać jego spodnią część palnikiem z butli przez kilka sekund tuż przed zetknięciem się papy z dachem. Placki papy już zgrzanej można wygładzać butem, dłońmi w rękawiczkach lub kijem, aby pozbyć się miejsc, gdzie papa nie przywarła szczelnie do podłoża. Budżety na ulepszenie garaży bywają skromne, ponieważ ostatecznie garaż to lokal niemieszkalny.
System Garaże dwadzieścia cztery rozwiązuje odwieczny problem wymiany zamków w wynajmie krótkoterminowym. Doświadczeni właściciele wynajmujący garaże wiedzą, że obecnie co drugi najemca poszukujący garażu poszukuje go tak naprawdę na czas krótkookresowy, na przykład na siedem do czternastu dni. W wynajmie krótkookresowym, siedmiodniowym czynsz jest wyższy w skali miesiąca o czterdzieści procent niż w wynajmie tradycyjnym długookresowym. Dowiedz się więcej na garaże dwadzieścia cztery kropka info.